Cześć!
Cześć,
Tu
Cześć, cześć, cześć.
tu Fiki, Miki, Agatki
Fiki, Miki, Agatki i
I Moniki.
i Moniki.
Moniki. Jakieś ostre zbliżenia na mamusie.
Tak jest, bo mamusia w środku.
Aha.
Tak, bardzo.
Jak to się stało?
<laughs> Środkowy ma najgorzej.
Stało się tak.
Środkowy.
Ja sobie już chciałam wchodzić na łóżko. Wiecie, jakie jest usadzenie. Ja tam, Agata tutaj, a mama tutaj. Ja już wchodzę na łóżko, a tu Agata szybko na moje miejsce. Ja jej mówię, Agata, to jest moje miejsce. Ona, nie, ja tu siedzę, bo tu jest wygodnie, bo tam mi niewygodnie. No i co?
Aha, no to więc Monika postanowiła zająć moje miejsce i ja wylądowałam w
Słuchajcie.
Tak, bo ja nie chciałam.
środku. I każdy siedzi na innym miejscu.
Słuchajcie, czyli przed nagrywaniem nastąpiła jakaś kłótnia, jakieś straszne rzeczy.
Tak, wielka kłótnia.
Kłótnia o miejsca.
No.
To niedobrze. A dzisiaj nagrywamy?
<laughs> Haul
Haul zakupowy.
Ho, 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 tak?
zakupowy!
Tak.
Dobra, słuchajcie dziewczyny, ale jeszcze przed tym wszystkim oczywiście zapraszamy was na równie ekscytujący kanał jak Fiki Miki, Agatki i Moniki, czyli
Ho, ho, ho.
No to gramy!
no to gramy.
Motywem przewodnim w ogóle dzisiaj no to zakupy są z Sheina. Zamówiłyśmy sobie parę różnych rzeczy, no i chcemy wam pokazać, ale oprócz tego jeszcze wybraliśmy się razem na zakupy i Monika, z racji tego,
A,
Kupiłam.
że ona po prostu popadła w szaleństwo czytania, zamówiła sobie kolejne książki.
Dobra, ja mówię. I kupiłam sobie książki.
Proszę bardzo.
Więc ja bym bardzo chciała, żebyśmy na początku rozpakowali to, oki? To spójrzcie na to, jaka to jest satysfakcja. To się tak tym... Uwaga!
satysfakcja? Wow!
Gwarantowana.
O!
No tak, to była satysfakcja.
Dobra, uwaga, uwaga.
Jest so.
Teczuszka się zrobiła, taka teczuszka jak do... I co to za książka?
Raz, dwa i trzy.
Mów! Czyli to jest jakaś jedna taka saga, tak? Czy jak to się nazywa?
Tak, Monika przeczytała już z 8 części tych
Tak.
Książek.
Tych książek.
książek.
A książki są jakie?
Ma rodzinę monet.
Rodzina monet.
Wow.
No właśnie, to...
8 właśnie z tych rodziny monet.
Nie.
Naprawdę?
Nie, to jest tak jakby szósta chyba.
No tak.
Aha, szósta, siódma i ósma będzie, tak?
No to też nieźle.
Czy tamte dwie są jakieś inne? To jest rodzina monet?
No, tak, te są inne, te są inne.
No opowiadaj.
To jest, tak jakby to są flawsy, bo to jest tak jakby druga część, a to jest trzecia, bo pierwszą
Już
Już
mam...
przeczytałaś.
przeczytałaś.
Tak, znaczy nie przeczytałam, jestem już na końcu, więc bardzo się cieszę.
Mhm. Nie mogłaś się doczekać tych książek, tak?
Tak, aż nogami przebiera.
Tak, i bardzo się cieszę.
<laughs> Dobra, dzisiaj pewnie będziesz zaczynać czytać na wieczór, tak?
No,
Przed...
Dzisiaj jest nauka historii przed sprawdzianem.
A, historia.
ale kochani, niestety ja jestem bardzo nieszczęśliwa, ponieważ muszę się uczyć na kartkówkę z biologii, na sprawdzian z historii i sprawdzian z geografii. I muszę jeszcze przeczytać lekturę na 1 grudnia.
Coś dużo tego wszystkiego. Coś dużo tego wszystkiego.
I
No to...
Bardzo.
nauka, i jeszcze nauczyć się grać na flecie.
No właśnie.
Ojejku, coś dużo tej nauki. No to skoro masz czytać lektury, to chyba na razie te książki odłożysz sobie na bok, prawda?
Masakra. No ale cóż, no ale jak już przeczytam tą lekturę, to od razu biorę się za tą książkę.
Za książeczki. No to dobra.
A jaką masz teraz lekturę?
Nie wiem, 80 dni dookoła świata?
A.
Aha, no to dobra. Ciekawa lektura, bardzo taka przygodowa lektura.
No, nie wydaje mi się.
Wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawa, tylko trzeba po prostu polubić wszystko. Tak, słucham.
Teraz ja chcę wam coś pokazać, dobra?
Oj, teraz Agatka, dobrze.
Tak, to...
Agatka wpadła też w szał zakupów?
Tak.
Tak?
Znaczy, to jest taka mała rzecz i to jest takie...
A cieszy.
<laughs> A cieszy.
To jest Shane'a. I to jest właśnie takie serce połamane.
Aha, z Shane.
I był jeszcze drugi taki naszyjnik z drugą właśnie połówką takiego serca i dałam właśnie koleżance.
Aha, koleżance dałaś, dobra, a ty będziesz nosić drugą część, dobra.
Ja zamówiłam sobie dwa takie skromne sweterki, takie.
To dla ciebie będzie, czy dla dziewczynek?
Dla mnie.
No,
Dla mnie.
Aha, no tak, wow, jakiś
jak mamy, no to lepiej.
Jeden jest sweterek taki.
taki zielony.
Teraz mnie naszło.
W kolorze.
Patrzcie na to! Spójrzcie!
Naszło mnie teraz na zielenie.
Wow, mamunia, a może ty się wybierasz do Wojsk Obrony Terytorialnej?
Jakieś takie.
Roger, flight 807, approaching runway 7 Bravo.
O, niezły pomysł.
Czy raczej nie? No bo takie kolory wojskowe raczej.
I mama jeszcze weźmie książkę.
No takie wojskowe, no.
I mama jeszcze to...
I mama do tego jeszcze książkę weźmie.
Zielono.
No tak, no dobra, takie...
Tak. Tak jakoś popadłam w takie zielenie. I drugi też jest sweterek taki turkusowy. Tak, nie.
No też troszkę takie w zieleń wchodzi.
Taki też coś.
Jakieś takie smutne kolory, mamunia.
Takie smutne, takie jesienne, bo listopad właśnie czytałam wczoraj, że jest najbardziej przygnębiającym miesiącem w całym roku.
Dlaczego nie?
Że bardzo dużo ludzi popada w depresję, ma zły humor, jest takich przygnębionych,
O,
No bo
smutnych.
Tak jak ja.
taki listopad to wiecie, znaczy jeszcze w tym roku listopad, znaczy raczej październik, tak jakby te jesień, no ta jesień była w ogóle taka ciepła.
I letni był. Tak, tak, lato się wydłużyło trochę.
No ale teraz już dzisiaj na przykład cały dzień tak padało i w ogóle jak kończę lekcję o 16 w szkole, było taki zmrok był i tak
No. Tak, i za 2 tygodnie już jak będziesz wychodziła ze szkoły, to będzie ciemnica. Dobrze, skupmy się na haulu zakupowym.
ciemno, no tak.
Dobra, to ja teraz wam pokażę moje piękne spodenki.
Agatka ma.
Te spodenki, tak, to są takie,
Wow, kupiłaś sobie spodenki, no. Długie, krótkie, jakie?
No jak krótkie.
no takie długie.
<laughs>
I to są jakby takie dżinsy, ale takie właśnie, takie,
nie jeansowe.
Dżinsy, leginsy takie, tak?
Dżinsy, leginsy, nie dżinsowe.
Wow, no ładne, no takie, imitują takie właśnie dżinsy.
tak,
Spoko, do szkoły będziesz chodzić w nich?
tak,
Co teraz, dziewczyny? Która następna prezentuje swoje zakupy?
No, jeszcze Agatka prezentuje swoje kolejne spodnie. W ogóle u
Aha.
tak, te spodnie.
Agatki jest problem ze spodniami, ponieważ ona jest długa i chuda.
A dlaczego?
I spodnie kupujemy już na 134, bo muszą być długie, a wtedy są
A?
Aga, otwieraj.
szerokie strasznie w pasie. I w ogóle ja mam taki problem z kupieniem Agacie spodni, że to po prostu i tak zamawiam tych spodni po 100 par, a jej nic nie pasuje. Wszystko jest za krótkie, za duże, za szerokie, albo za małe, albo jakaś masakra.
No nie wiem. Agatka, a może sobie od taty pożyczysz spodnie?
<laughs>
<laughs> Nie?
Dobra, dobra, pokazujmy już.
Dobra, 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 tak, szkoda gadać.
Dobra, dobra.
To są, one są takie śliczne, nie wiem czy to te. Tak, to te.
To te, tak?
Takie ładne.
Wow, jaki elegant!
To są takie, jak to się nazywa?
Dzwonki.
Dzwony.
Dzwony?
Dzwony.
Patrzcie!
Tylko teraz te będą za duże znowu. A nie, może
No, to musisz jeszcze troszkę urosnąć.
Też takie mam, też takie mam.
Też takie masz. No, Agatka, takie spodnie naprawdę bardzo eleganckie, bardzo będziesz w nich ładnie wyglądać.
Świetny wybór. Ja bardzo lubię takie właśnie spodnie. Mi się na przykład nie podoba teraz ta moda, co są te spodnie takie szerokie, workowate i takie. To mi się nie za bardzo podoba. A właśnie takie eleganckie spodenki to są.
Tak, takie podkreślające też figurę, żeby dziewczynka tak wyglądała ładnie.
Tak. Wyglądała jak dziewczynka, a nie jak chłop z budowy po czwartej zmianie.
Tak, tak. Tak, Monika coś upadła.
<laughs> Monika coś zrobiła.
Wow, uderzyłam się w ścianę. <laughs> Ale dobra, już stop. Koniec gadania.
Dobra, czekaj, weź, bo ty tak się wiercisz, że o tutaj wszystko jest zawsze siesiak to pupo nie czuchraj.
Dobra, już koniec gadania. Zapraszam do moich rzeczy.
Ale przepraszam, to my opowiadałyśmy o swoich, to nie było takie czcze gadanie. Czcze, czcze.
No oj tam, dobra.
Czcze.
Zawsze.
A więc tak,
Agatka, jakie to było gadanie? Mama mówiła?
Szczę.
Czcze, dobra.
Zawsze.
Za.
Zawsze.
zobaczcie, kupiłam sobie takie skarpetki, które są fajne.
Wow. Duży pakiet skarpetek. Czarne, czarne i czarne, tak?
Tak. Czarne, czarne, czarno-białe.
I biało-czarne.
Tak. No nie, jedną mi da... A dobra, tu jest druga.
I biało-czarne.
Ja myślałam, że mi jedną.
No dobra, czyli Monika zamówiła sobie czarne, czarne, czarno-biało i biało-czarne. Bardzo taki zróżnicowany zestaw kolorystyczny.
Ej, i na mnie też będą dobre.
Kolejna rzecz, to są tak, brush peny.
Możesz robić.
To jest do notatek na lekcji, więc wiecie, to jest takie coś, bo no pewnie nie wszyscy by umieli pisać tymi brush penami. To jest takie coś, że tak jakby, to jest taki ala pędzelek, ale on nie ma
Ja nie umiem.
Aha.
tych takich włosków, tylko to jest takie jakby razem, taka gąbeczka. I do góry, jak piszesz, to piszesz cienko, a do dołu to przyciskasz to bardziej. No i to tak się pisze.
Aha. I podoba ci się to takie pisanie? To taka kaligrafia, można powiedzieć.
Tak, ale Monika przepięknie pisze. Słuchajcie, ona zeszyty to po prostu ma jakieś, no idealnie napisane, ozdobione, każda literka taka piękna, kształtna.
No. Mogę. Kolejne mamy takie długopisiki, jest ich 10 sztuk. No i ogólnie one są, wiecie, takie zwykłe, one są takie cienkopisy, takie...
I 10 jest.
Właśnie nie, no właśnie!
Na pewno?
I chciałam sprawdzić, czy wy to policzycie, ale tutaj jest 9, bo już jeden mam w piórniku i nie wzięłam.
O co chodzi? A.
A, już się nie mogłaś powstrzymać, musiałaś <laughs> sobie wcześniej wziąć.
Tak, dobra. No i wiecie, to są takie zwykłe żelowe długopisy, więc tu nie ma co gadać. I w ogóle zobaczcie na to, jaki to jest piękny ten...
Powiało świętami!
Aha, czyli już jakieś świąteczne dekoracje, tak?
Tak, ja pokażę nawet, ale z tego się sypie jakieś takie coś białego.
Zaczynacie? No to może nie wysyp so. O, właśnie, już wysypałaś.
Nie, śnieg się sypie.
Jingle bells. Patrzcie, jaki cudowny.
Jingle bells, no.
Mega ładny.
Wow, jakie kolorowe, piękne.
Piękne.
Cudowny, prawda?
Takie właśnie kolory świąteczne.
Śnieg się sypie. Wow.
Wszystko ci się sypie. Za chwilę trzeba będzie przynieść odkurzacz, mamunia, a ty...
Właśnie.
Śnieg u nas pada.
Aha, a ty wczoraj wszystko odkurzałaś, tak? Żeby tu pięknie, ładnie wyglądało.
Tak. To nic.
<laughs> Ups.
<laughs> O, psik, wszystko nam tutaj
Ale u nas już, kochani, popadało trochę śniegu, więc...
Proszę.
No tak, troszeczkę już się stęskniliśmy za śniegiem.
Teraz jest Agatki kurtka zimowa.
Ja
Agatka sobie zakupiła kurtkę. Kurtka jest fajna, mega ciepła, taka długa, taki ala
Wow, jaka fajna.
Tutaj ma takie futro.
płaszczyk.
Futrzana.
Tak, tutaj też ma kaptur z takiego futra właśnie.
No, to chyba będzie ci ciepło, Agatka. Przymierzysz tą kurteczkę, pokażesz nam? No, piękna Agatka. Agatka idzie w styl elegant w tym sezonie zimowym 2023-2024.
Jej.
<laughs>
No i ogólnie jakbyście też chcieli taką, to ta kurtka jest ze smyka.
Pojawiło nam się coś tutaj nowego koło mamusi i koło Agatki, a jest to?
Magiczna torba.
Magiczna torba, z której będziemy wyciągać za chwilę kolejne zakupy. Co tam jeszcze kupiłyście, dziewczyny, ciekawego? Capecka!
A czyja to capecka?
Tatusiowi! To tatusiowa capecka. Chcesz przymierzyć?
Tak.
No to przymierz.
Tatuś w całym holu zakupowym przyszalał, kupił sobie czapeczkę.
Czapeczkę, tak, tatuś. Pięknie, Agatka. Ta czapeczka mogłaby równie dobrze pasować na ciebie.
No.
Girl!
Co tam znowu wyciągnęłyście, dziewczyny?
Już podajcie
Śmiejecie się.
No a co wyciągnęłyśmy?
kolejne.
Kolejne spodnie.
Spodnie Agatki. Spodnie Agatki na dole mają
One mi się mega podobają, bo one mają tutaj takie na dole fajne gwiazdki.
gwiazdki. Wow, takie złote.
I są takie ładne granatowe spodenki.
No to będziesz śmigać w nich bardzo szybko chyba, tak jak gwiazdy po niebie, prawda?
Ui!
No właśnie.
Patrzcie!
Ui!
No tak, widać już właśnie, jak one szybko biegają, te spodnie. Mamunia, coś wyciągasz jeszcze, pokazujesz, co tam mamy jeszcze?
Wyciągam jeszcze. Ja jeszcze kupiłam sobie koszulkę taką. O. Ja bardzo lubię białe koszulki.
Koszulka ze swoją podobizną. Zobaczcie, to jest bardzo podobne do naszej mamuni.
To jest ten, grawerowana.
O, i to jest kolejny zakup z Pepco też, bo spodnie te były z Pepco, Agaty.
Aha.
I w Pepco zakupiłyśmy taką sobie lampeczkę.
Patrzcie, patrzcie jaka magia.
Co to za magia, Agatko?
Patrzcie, czekajcie.
No, uda ci się? Czy nie? Trzeba to podłączyć do prądu, czy to jest na baterię?
Na baterię.
Na baterię. Wow, jaka lampeczka
Patrzcie, to jest taka par.
I w środku właśnie fajnie się pali ta żaróweczka, bo ma takie malutkie, taki łańcuszek z takimi małymi lampeczkami.
gustowna. Aha.
Tak, i ona jest taka ładna, bo jest taka, tutaj takie właśnie
No takie.
Gdzie będzie stać?
ma ładne opakowanie, chyba w salonie będzie.
Aha, w salonie. No to dobra.
Tak, będziemy sobie świecić w takie zimowe, długie wieczory.
Wieczory, żeby nam się fajnie siedziało w cieple i
Tak. No,
Tak.
w ogóle w optymistycznym jakimś wajbie, tak?
chcę coś powiedzieć. Tak, ale ja się, mama to właśnie powiedziała, tak jakby wcześniej, wiecie, nie na filmiku, a tata powiedział, oj, to tak nie lubię w takiej ciemności siedzieć, lampeczka to nic nie daje. I tak zapewne nie będziemy. <laughs>
<laughs> Tata nie lubi właśnie w ciemnych takich pomieszczeniach siedzieć, bo zaraz mi się chce spać.
<laughs>
<laughs>
A jak zdejmę okularkę?
Tak? No to widzisz, no to chyba mnie rozumiesz w tym momencie.
Tak? No dobra, jak już o oświetleniach, to ja dzisiaj zakupiłam coś, co pachnie po prostu przepięknie.
Tak. To są takie
Co to jest?
Pierniki świąteczne,
pierniki.
Pokażcie, uwaga.
świeczki piernikowe. Po prostu
Uuu, no, świeczki piernikowe, rzeczywiście.
Ej, one są mega.
przepiękne, no pachną po prostu, jak zobaczyłam te świeczki, właściwie podkochałam to. Od razu zakupiłam, tak.
To od razu ci się zachciało, tak? Czyli nie trzeba będzie piec pierników, wystarczy zapalić świeczki i będzie pachniało nam w całym domu.
Świeczki kupiłam. Tak, gdybyście chcieli takie świeczki, to są w Sinsayu.
Co to?
Jeszcze.
Jest!
Jeszcze jedna świeczka?
Tak. No bo mówisz, że nie lubisz siedzieć w ciemności, to nakupiłyśmy świeczek dużo.
O losie. Aha, nakupiłaś świeczek dużo. No dobra, a ta świeczka też jest taka
Też ładnie pachnie.
Taka trochę świąteczna.
świąteczna, tak?
Taka gwiazdka.
Jakaś gwiazdka, patrzcie, zobaczcie od góry, no.
Taka gwiazda.
No.
Dobra.
I też pachnie pięknie tak
Też ładnie pachnie.
Zobaczcie, tego w środku wosku jest tyle, że będzie się palić chyba nam przez 365 dni.
wanilią.
Tata, można było powiedzieć przez rok.
Być może.
A, dobra, spoko.
Tutaj mamy taki, co to mamy? Balsamik.
Brazilian.
Brazilian, ale balsamik po prostu taki piękny ma zapach, taki jakiś waniliowo, czekoladowo, jakiś taki
Kto będzie?
Czekajcie, muszę spróbować.
słodziuchny, po prostu super.
Patrzcie.
Kto będzie się robił na brazylijską piękność?
O, jak cudownie, mamunia.
Tak, wow, ale pięknie pachnie.
O, yummy.
Cudownie, bardzo polecamy.
Dobra, szykujemy się na karnawał w Rio. Szykujemy się na karnawał w Rio, więc musieliśmy też to
Tak.
Tak.
zakupić.
Brazilian
I dalej mamy taki znowu Brazilian.
Znowu Brazylia. No to rzeczywiście chyba się szykujemy na ten karnawał, ej.
Peeling. No. Tutaj jest peeling i sprawdźmy, czy on też tak cudownie pachnie. O, on nie pachnie tak.
A peeling służy do?
No do peelingu.
do peelingowania, do wygładzenia swego ciała.
Aha. Aha, no dobra, dobra.
On ma takie ziarenka w środku i sobie tak...
Wszystko trzeba tatusiowi tłumaczyć, bo tatuś czasami różnych rzeczy
Nie czyżbyś się nie peelingował?
No. Tutaj, tak, tutaj mamy taki korektor z Rimmel London.
damsko-kobiecych nie zna. Korektor do?
O, London!
Rimmel, Rimmel.
Jeszcze do Londonu będziemy jechać.
Do Londonu jeszcze, no widzicie, czyli po Brazylii, po Rio jedziemy prosto do London i tam będziemy używać tego zagęszczacza? Nie, jak to było? A, korektora, dobra.
Korektor. A po co jest korektor?
Do korektowania, czyli do zmazywania pewnych jakichś chyba niedoskonałości na ciele człowieka.
No tak.
Do zmazywania.
<laughs> Pięknie, pięknie.
Akurat na twarzy taki korektor, ale jest bardzo fajny. Użyłam go już raz i fajnie właśnie wszystko maskuje jakieś tam, bo to tak głównie pod oczy się stosuje takie cienie, jakieś nierówności, zmarszczki, kurze łapki, te różne takie rzeczy.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Poza łapkę?
Także fajny, polecam.
Użyłam.
Kurze łapki? Dobra, dobra.
Kurze łapki.
Dobra, i tutaj potem mamy taki już tonik.
A, tonik to do popijania, tak? Sobie, czy co?
Nie, oj. Oczyszcza pory i nawilża skórę. To się daje go na buzię, wiecie, daje się na ten płatek kosmetyczny i się
Aha, no dobra, dzięki
Przeciera.
przeciera, właśnie.
dziewczyny, że mi to wszystko tłumaczycie, bo ja nie wszystko rozumiem.
Proszę.
Dla mnie tonik kojarzy się z napojem, który się pije, a pory z porami dnia, ewentualnie z rośliną. Teraz...
O,
Co?
Jak to co?
jakie pory?
No, pory!
Por!
Ewentualnie ze spodniami jeszcze, o! <laughs>
Nie wiem, o co chodzi.
No, wszystko się dowiesz w swoim czasie.
No dobra, tata ma swoje teorie na wszystko.
Wszystkiego nie dowiesz w swoim czasie.
Dobra, jedziemy coś dalej, czy już to jest koniec?
Nie, już koniec.
No to słuchajcie.
Ale no to mało?
No sporo macie tych zakupów. Całe tutaj, całe łoże zakupów i tego haulu zakupowego było.
No właśnie, słuchajcie, jeżeli podobają wam się takie hole, no to teraz zbliżają się święta, kupuje się dużo różnych właśnie takich przedświątecznych rzeczy, jakichś ozdób, jakichś takich różnych rzeczy. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy zrobili taki haul przedświąteczny.
Piszcie to wszystko. Oczywiście klikajcie dużo łapeczek w górę pod dzisiejszym filmikiem. Co jeszcze? Zapraszamy Was oczywiście na nasz drugi kanał, który się nazywa
No to
No to gramy!
Tak jest. Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie koło nas. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki
Zapraszamy Was również na nasze inne social media, czyli
na Instagrama oraz
Facebooka!
tak jest, subskrybujcie nasz kanał z dzwoneczkiem. Do zobaczenia następnym razem. Cześć! Pa!